Dopiero w środowy poranek Jarosław Kaczyński skomentował fakt, iż w poważne problemy z prawem wpadają Zbigniew Ziobro i jego dawni współpracownicy zajmujący się Funduszem Sprawiedliwości. To, co się dzieje, to po pierwsze jest całkowicie nielegalne, oburzał się prezes PiS, komentując ostatnie akcje Prokuratury Krajowej i A B W. Jak informowaliśmy w naTemat, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego na polecenie Prokuratury Krajowej rozpoczęła realizację czynności zatrzymania osób oraz przeszukania kilkudziesięciu miejsc zamieszkania osób fizycznych i siedzib podmiotów gospodarczych. W praktyce oznaczało to wejście do posiadłości byłego ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobry we wsi Jeruzal oraz mieszkań jego bliskich współpracowników. Na celowniku służb specjalnych i prokuratury są osoby, które miały wpływ na Fundusz Sprawiedliwości. Za rządów Zjednoczonej Prawicy było to źródło, z którego finansowano wiele kontrowersyjnych projektów, ale w tym przypadku chodzi przede wszystkim o możliwe nieprawidłowości w dotowaniu ośrodka Archipelag. Buduje go kontrowersyjny egzorcysta ksiądz Michał Olszewski, szef Fundacji Profeto, który za blisko sto milionów złotych ze środków publicznych na warszawskim Wilanowie chce stworzyć centrum pomocy osobom dotkniętym przemocą. Kilka lat temu zasłynął wypędzaniem diabła przy użyciu salcesonu. Takie doświadczenie pozwoliło mu wygrać rywalizację o miliony z organizacjami od lat zajmującymi się wsparciem ofiar przestępstw. To, co się dzieje, to po pierwsze jest całkowicie nielegalne, bo to zdecydowane w sensie prawnym, znaczy pseudoprawnym, przez ludzi, którzy nie mają do tego uprawnień. Chodzi o sytuację w prokuraturze. Prokuratura jako instytucja państwowa, praktycznie rzecz mówiąc, przestała funkcjonować, bo ona musi mieć pewne podstawy prawne, skomentował ostatnie wydarzenia Jarosław Kaczyński w rozmowie z Jackiem Prusinowskim z Radia Plus. Utyskując na zmierzające do odpolitycznienia organów ścigania działania Adama Bodnara, prezes Prawa i Sprawiedliwości stwierdził, że nie trudno sobie wyobrazić, dlaczego to zostało podjęte. Komisje śledcze pokazują, że po prostu nic nie było, że to wszystko, co oni opowiadali przez całe lata, to są bajki. Z drugiej strony sądzę, że potrafiliśmy pokazać coś, co jest oczywistą prawdą, to znaczy, że zapowiedzi przedwyborcze to też bajki, mówił. Jarosław Kaczyński na tym jednak nie poprzestał i odgrażał się ludziom bez uprawnień, których szefem jest Donald Tusk. Lider PiS zapowiedział, że po odzyskaniu władzy przez jego formację ludzie odpowiedzialni za ostatnie działania Prokuratury Krajowej i Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego poniosą konsekwencje. Poranną przestrogą ze strony byłego wicepremiera nowa władza się jednak nie przejęła. Niedługo po tym, gdy prezes PiS wyszedł z radiowego studia, poinformowano, że w środę służby specjalne weszły do kolejnej nieruchomości należącej do Zbigniewa Ziobry oraz pokoju w hotelu sejmowym, który zajmuje bliski współpracownik szefa suwerennej Polski Michał Woś.